Moi kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na ten przepiękny dzień, a będzie naprawdę przepiękny, dlatego że wychodzi cudne słoneczko. Ja jestem w tej chwili w centrum handlowym Poznania, dlatego że mam okienko i mogłam sobie na to pozwolić, z czego jestem bardzo zadowolona. Natomiast mam pewne obawy, nie wiem, czy tutaj centrum handlowe, sklepy, te takie główne sklepy odzieżowe nie są otwarte od godziny dziesiątej. Mam nadzieję, że nie, że jest to godzina dziewiąta, ale nic, idziemy zobaczyć. W ten czy w inny sposób na pewno dzisiaj będziemy chodzić po sklepach w Poznaniu. Zapraszam. Słuchajcie, rzadko może się zdarzyć, że jest tak pusto w centrum handlowym na parkingach. Kochani, tak jak myślałam, jeszcze jest wszystko pozamykane, ale to nic, pójdziemy sobie do spożywczego, a później do sklepów. Słuchajcie, jak nie mam co robić, to pójdziemy do kina, zobaczymy, jaki jest repertuar. A, tu już chyba widzę, czynne jest, nawet kawę można kupić. Bi mamy, dziewczyna z igłą, Dogman, trzysta metrów nad ziemią, co to jest? Agentka Harris ma zadanie dostarczyć bezcennego świadka na proces bossa mafii. Mhm. I co? No zobaczcie, jaka tutaj jest postać. Ale słuchajcie, boskie okulary, w jakiej cenie one są? Jezu. dwadzieścia dwa złote, ale fajne. Albo te jakie piękne są. No, no te mi się, słuchajcie, podobają bardzo. Tylko nie wiem, czy nie są ciutkę za duże. Słuchajcie, jeszcze czarne. Jezu, te czarne, jestem zakochana. Nie no, kupuję, jak się okaże, że, że słuchajcie, że są za duże, to dam je najwyżej córce. Jakie cudne są te piżamki.
A spodnie w jakiej cenie? siedemdziesiąt złotych. Ale fajne te spodenki. I ta góra też siedemdziesiąt złotych, także ten komplecik sto czterdzieści złotych. Tu są takie śliczne topy i spodenki w różnych kolorach. Jest różowy, jest taki zielony, biały, żółty, granatowy. A spodenki są takie troszeczkę plisowane. Super ta piżamka taka na lato. Ta jest bardzo ładna. Z takimi szerokimi nogawkami. Taka coś ala jedwabna. Bardzo fajna. dziewięćdziesiąt pięć złotych. Jakie są słodkie. Wisienki. I do tego są też takie spodenki. Do kompletu. Ta jaka ładna. Też taka coś ala jedwabna. sto pięć złotych, ale śliczna. Te są też bardzo ładne. pięćdziesiąt złotych top i spodenki. Pewnie też pięćdziesiąt. Też pięćdziesiąt. Ale ta kolekcja jest śliczna, słuchajcie, tutaj jest taka papryka. Tu jest bakłażan. Ale to jest piękne. W jakiej cenie to jest? No, no, dwadzieścia sześć złotych, ale cudne to jest. No piękna i ta papryka. Tu są takie pomidorki, no naprawdę. Wiosennie. A to jest jakie piękne. A to jest jakie piękne, ten róż jest śliczny. Słuchajcie, ale te są przepiękne buty. One są troszeczkę takie jakby ażurkowe, ale słuchajcie, czterdzieści trzy złote. Słuchajcie, zobaczcie, dwadzieścia minut później, ile jest aut. Kochani, ponownie <laughs> jesteśmy w centrum handlowym i wiecie co? Postanowiłam, że pójdziemy sobie na siłownię, dlatego że tu jest siłownia, na którą ja mam karnet. Już się przygotowałam wcześniej, żeby iść na tą siłownię, bo znowu mam okienko. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj mam taki jakiś dziwny dzień. E, także pójdziemy sobie zobaczyć tą siłownię, bo jeszcze nigdy tutaj nie byłam. Także idziecie ze mną. Mam nadzieję, że też jesteście równie ciekawi jak ja. Tutaj mamy strefę jedzenia, mamy McDonald's, K F C i milion innych. I podobno tutaj ma być właśnie... O, i tutaj po, na wprost ma być fabryka formy. Zaraz zobaczymy.
I tu mamy wejście. Słuchajcie, i okazuje się, że żeby tutaj w Poznaniu wejść na siłownię, trzeba mieć dodatkowy, mm, inny karnet wykupiony po prostu. Ale dzwoniłam tutaj i dowiadywałam się i mówiono mi, że bez problemu na tą moją kartę wejdę, a jednak żeby tutaj do Poznania trzeba mieć jakieś dodatkowe e, coś wykupione, nie wiem dokładnie co, bo tu jest jeszcze basen i dlatego muszę. No nic, trudno, <laughs> próbowałam. No, te mogły być nawet całkiem fajne, te spodnie. Tu jest taka kamizelka, też jest bardzo ładna. Szkoda, że nie było mojego rozmiaru, bo naprawdę mega ładna ta kurtka. Piękna. Gdzieś w internecie wyświetliły mi się właśnie te poduszki, ale są piękne. pięćdziesiąt dziewięć złotych, ale są takie śliczne. I jeszcze kubki wiem, że do, do tego są. O, tu są całe zestawy. No po prostu cudne. To jest taki Marilyn Monroe. Ale te poduszki są boskie. W takim czarno-białym stylu też są fajne. Witam Was, moi kochani, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym dniu na moim vlogu. Bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam, jak możecie zobaczyć. Dzisiaj znowu jesteśmy w centrum handlowym, a to z tej przyczyny, że muszę sobie kupić kilka, kosme- kilka kosmetyków i zapraszam Was serdecznie. No. A jest okropna dzisiaj pogoda, pada. Tak jak wczoraj było fajnie, miło, tak dzisiaj jest nieprzyjemnie, ale to już nieważne. Lecimy.
Zastanawiam się nad tym podkładem, ale nigdy nie miałam, więc trochę się boję, szczerze mówiąc. Słuchajcie, jeżeli chodzi o podkłady, to ja nienawidzę wychodzić ze swojej strefy komfortu i kupować inny podkład niż ten, który lubię. Moi kochani, jak właśnie montuję dla Was filmik i tak zastanawiam się w końcu, kiedy ja się zdecyduję na zakup spodni z tego typu jeansem. Mam nadzieję, że już niebawem. Już jestem o krok od zakupu. <laughs> Z tego co pamiętam, to kosztowało około stu trzydziestu złotych. Słuchajcie, zaczyna się ten okres, który ja najbardziej lubię, a więc kwiatki. Chociaż tutaj chyba bardziej to jest związane z walentynkami. Nie mam pojęcia, czy dobrze mi widać, bo tak błyska. No ale dobra, miejmy nadzieję, że, że dobrze się nagra. No, w każdym bądź razie, kochani, ja już jestem, jak możecie widzieć, w domku. Na szybko zrobiłam sobie herbatki, bo miałam taką niesamowitą ochotę na herbatę, że musiałam pierwsze co zrobić herbatkę. No i teraz yy, pokazuję Wam, co kupię. Nic wielkiego nie kupiłam, takie wiecie, parę drobiazgów. Najpierw zaczniemy od rzeczy spożywczych. Kupiłam pietruszkę, kupiłam makaron Lubella, zwykły taki spaghetti e, i kupiłam krewetki, bo taką mam ochotę właśnie na e, makaron z krewetkami i z czosnkiem. Jeszcze gdzieś tutaj jest czosnek, także <laughs> za chwilę go wyciągnę. No taką dostałam ochotę właśnie na makaron z czosnkiem, e, z krewetkami. Uwielbiam, kocham. Ale to dzisiaj już nie będę chyba robiła, bo już jest piętnaście po szóstej i szczerze mówiąc to kompletnie mi się nie chce, ani jestem jakoś super głodna, żeby wiecie, taki mocny dosyć obiad, taki silny jeść o tej godzinie. <laughs> Żartuję. E, tu mam bieliznę, to tam poczekajcie. <laughs> No to tam odłożymy. Jezu, jak samolot słychać. Nie wiem, czy wy słyszeliście. No, bieliznę to tam nie będę Wam pokazywała, bo wiecie, no bielizna to, to bielizna. No, zostawię to dla siebie. E, tak. I z kosmetycznych rzeczy już Wam pokazuję. Wiecie co, tak mi jest niewygodnie. Może sobie tak nieładnie tą torebkę położę, ale będzie mi dużo wygodniej niż tutaj mm, zaglądać. Aha, jeszcze czosnek, tak jak mówiłam. I słuchajcie, kupiłam tak. Kojący plus regenerujący dwadzieścia cztery godziny nawilżenia, krem na noc Nivea. I słuchajcie, on był w takiej chyba niskiej cenie, bo słuchajcie, dwanaście złotych za niego dałam. Taki kremik, więc być może, słuchajcie, na noc się sprawdzi. Zaraz zobaczymy, jak pachnie. Nie wiem, <laughs> albo straciłam węch, albo nie czuję. Taki nie ma jakiegoś spe- Nie czuję w ogóle go, szczerze mówiąc. No, w każdym razie taki kremik. Mm. Następnie kupiłam oczywiście mój ukochany olejek do włosów i tym razem kupiłam, jest to olejek, mm, serum z olejkiem e, arganowym. Ja bardzo lubię je. Ostatnio cały czas używałam z czarnuszką i postanowiłam tym razem mm, zmienić na, na ten arganowy. Zobaczymy, czy to jest jakaś w ogóle różnica. Kupiłam takie zwykłe e, nawilżone e, chusteczki. Kupiłam i to jest dla mnie ciekawość. Ciekawość. <laughs> To ciekawość też, ale to jest dla mnie ciekawostka, bo jest to, nie wiem, czy będzie go dobrze widać, potem mm, później może Wam skleję zdjęcie. Jest to podkład do twarzy firmy Bourjois. E, nigdy w życiu go nie miałam. Zawsze tego e, Mix Healthy używam. A tym razem postanowiłam, że tamten był osiemdziesiąt złotych kosztował, więc stwierdziłam, że nie dam osiemdziesiąt złotych za podkład, a bardzo już chciałam kupić. E, a zanim, wiecie, zamówię w internecie dwa trzy dni, no. W każdym razie kupiłam ten i jestem ciekawa, bo jak na ręce to wygląda fajnie, ale wiecie jak to na ręce. No jestem ciekawa, bo konsystencja, jakby formułę, kolor, wszystko mi się podoba, jest jakiś bardzo nawilżający, wygładzający i w ogóle ach i ech, jak one wszystkie, ale zobaczymy, zobaczymy jak się sprawdzi w rzeczywistości. Ja ten Healthy Mix to ja kocham, uwielbiam, ja go już stosuję, nawet nie wiem jak długo, ale po prostu to jest dla mnie najlepszy podkład. Fakt faktem, że ja jestem trochę tchórzem, jeżeli chodzi o podkłady i nie lubię zmieniać. Jak już się, wiecie, do czegoś przyczepię, to już to <laughs> raczej używam bardzo, bardzo długo. Jeżeli chodzi o podkład, bo inne rzeczy to, to w sumie może podobnie, chociaż z mniejszą intensywnością. Prędzej zmienię puder taki sypki niż podkład. Chociaż, no zobaczymy, zobaczymy. Dobra, następną rzeczą kupiłam sobie, bo już mi się skończył. Ja uwielbiam Brazilian Body. To jest mgiełka do ciała brązująca. Bardzo, bardzo lubię. Co tu jeszcze mam? A, i kupiłam sobie, jak już od razu byłam, jak już od razu byłam, to kupiłam sobie Eveline puder do twarzy. I to chyba na tyle. Tak, tak, i to wszystko. A tu mam moje okulary, które kupiłam wczoraj. Tak mi się podobają, niestety. <laughs> Niestety jeszcze nie miałam okazji ich użyć. Bo jest ciemno, brudno, szaro, buro, ciemno i padająco. No. Dalej idzie to słońce. <laughs> Żartuję. Wydaje mi się, że są za duże.
No nie wiem, no podobają mi się takie muchy, słuchajcie. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale po prostu, no podobają mi się takie muchy i to wiecie, ja mam się sobie podobać, a nie komuś. Ja się w nich dobrze czuję. No. Okay. No, dobra kochani, i to chyba będzie na tyle. Powiem wam szczerze, czuję się zmęczona. Po tych centrach handlowych tam jest taki zadół, takie jakieś dziwne, pudrowe powietrze. Oczywiście mm, rutynowo bolą mnie oczy, swędzą, szczypią, łzawią, z nosa mi leci, ale to już nie mogę powiedzieć, że się do tego przyzwyczaiłam, natomiast no, no jest i co, trzeba żyć z tym. Dobra kochani. I moi kochani, postanowiłam, że, że nie wiem, coś mi źle tutaj nagrywa. Nie wiem, o co chodzi. Hmm. No dobra, w każdym bądź razie, wracając do tematu, postanowiłam, że sprawdzę ten nowy podkład po to, żebym, wiecie, rano jutro nie miała jakiejś e, niemiłej niespodzianki związanej właśnie z tym podkładem, bo nie wiem, niech się okaże cokolwiek. <laughs> No, także idziemy zrobić demakijaż i maluję się na nowo, zobaczymy. A dzisiaj mam bardzo mocno usta, rzadko maluję tak usta, bardzo mocno usta pomalowane, bo mam zrobione i konturówką, e, i w środku wypełnione pomadką i czasami uwielbiam po prostu, tak się wiecie, wymalować <laughs> mocno. I oczy mam pomalowane właśnie, i oczy mam pomalowane. Się szło na kawę, to się trzeba było wymalować. <laughs> No. Kochani, dobrze, że kupiłam <laughs> chusteczki, bo zrobimy to szybko, łatwo i bezboleśnie. Ojej. Zobaczymy, czy to te chusteczki w ogóle, zobaczymy, czy cokolwiek te chusteczki są warte. No zapach mają... O, nieładne. Jakie lekarstwa. Zapach lekarstw. O. Oczu na razie nie zmywam, bo wolałabym tymi chusteczkami oczu nie zmywać, więc dobra. Okej. Moje natłuszczone olejkiem. A, bardzo ładnie, słuchajcie, przepięknie pachnie ten olejek. Ładniej niż ten arganowy. Nie arganowy. Arganowy ładniej pachnie niż ten z czarnuszki. Dobra. Wypróbujemy od razu ten krem, bo też jestem bardzo ciekawa tego kremu Nivea. On ma taki naprawdę jakiś mm, bardzo neutralny zapach. Dobra. Nie czekamy zbyt długo, bo generalnie ja zawsze jak właśnie czy użyję podkładu, czy podkładu, czy uży, podkładu też, czy użyję kremu, czy podkładu, czy serum, to zawsze chwilę czekam, aż się wchłonie, ale teraz nie będziemy na to czekać, bo i tak za chwilę idę się kąpać, robię pełen demakijaż <laughs> i idę spać. Także okej, taki kolor jest. Taki cielisty, że tak, ale ojej, za dużo.
Powiem Wam szczerze, że jak na ten moment, to ja mam wrażenie, że ta formuła jest dużo lżejsza od tej formuły Heatley Mix. Naprawdę. Ten produkt to dobrze znam. Bardzo lubię Eveline. Nie mogę otworzyć. O, jest. Słuchajcie, jak na ten moment wydaje mi się, że jest bardzo ładny ten podkład. Nie wiem, czy nie jest ładniejszy od tego Heatley Mix. Nie wiem. Okaże się w dzień, bo wiecie, przy świetle dziennym zawsze dużo lepiej wygląda ten makijaż niż wieczornym. Wieczorem nie widać tylu niedoskonałości. I od razu sobie pomaluję też usta, żeby widzieć, jak to wygląda przy, przy konturówce i przy pomadce. A ja, słuchajcie, zamiast pomadki mam tak naprawdę, to jest do konturowania twarzy. O Jezu, widać? Zrobię Wam zdjęcie, bo słabo ostrzy. To jest tak naprawdę do konturowania twarzy, a ja tego nie używam do konturowania twarzy, tylko używam to jako pomadkę i fantastycznie się sprawdza. Okej. Nie no, wydaje mi się, że bardzo ładny wyszedł, ten już Wam pokazuję. Wydaje mi się, no, prześwietla. Czekajcie, jak Wam tutaj najlepiej... O, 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 może tu, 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 tu chyba będzie najlepiej widać, nie wiem. Jest takie okropne światło, słuchajcie. O, może tutaj najlepiej widać? Chyba jest okej.